Nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie, ale bardzo wcześnie poznałem cały szpaler najważniejszych wydarzeń kinowych na tamten czas. Miałem okazję je oglądać, bo byłem w dosyć łatwy sposób dopuszczany do tego odbiornika. Pokochałem to, to po prostu jakiś rodzaj otwartości na nowe światy, na nowe spojrzenia. I chyba przez to gdzieś też coś zakiełkowało we mnie, że chcę robić to, co robię. Film nie jest jednolitym organizmem. Wystarczy po prostu dla mnie 2 czy 3 minuty albo nawet jedna scena w jakimś filmie i coś, co daje mi energię i uskrzydla mnie na następnych parę lat, żeby uzmysłowić sobie własne słabości, żeby odnaleźć siebie, żeby poszukać siebie w kinie, żeby znaleźć w kinie recepty na swoje problemy, żeby spróbować naprawić pewne rzeczy, których nie potrafię naprawić, żeby szukać odpowiedzi. Kino jest narkotykiem. Poza tymi 3 dychami, które wyda na bilet, to nie straci nic.